Nasza wystawa znajduje się w Gminnym Ośrodku Kultury w Stegnie, na ulicy Gdańskiej, blisko Biedronki, łatwo do nas trafić. Jesteśmy od poniedziałku do niedzieli, czyli codziennie. Jest to jedyna w Polsce, największa w Europie wystawa prywatna jednej osoby. To wszystko, co mamy na tej wystawie, wszystko nazbierał jeden człowiek, czyli pan Maciej Wojtalewicz. Wystawę zbierał tylko lat 30.
Mhm. Najstarszy eksponat?
Tutaj od 1981 roku, ale pierwsza figurka jest z 1974. Oprócz wystawy jest możliwość zakupu figurek. Można dokupić sobie brakujące elementy zachęcające właśnie dla kolekcjonerów, że oni mogą przyjechać i sobie dokupić brakujące rzeczy, których nie udało im się trafić w jajku. Zapraszamy codziennie, jesteśmy do końca sierpnia.